Proszę, powiedzcie mi, co jeszcze? Ma to coś wspólnego z krzykiem, ale nie do końca. Stwórzmy na człowieka takiego. To człowiek. Bardzo dobrze. Słuchajcie. Jedną regułę. Sobie lubią robić różne, ale jest i mamy całą kobietę. Uszu, brakuje UKS. Czyli to jest bardzo jeszcze jakaś fryzurka. Ile?
Witam serdecznie. Znajdujemy się w obiekcie Dworzec to Kultura. Jesteśmy po spotkaniu autorskim z panem Łukaszem, w którym uczestniczyły klasy czwarte szkoły podstawowej w Teresinie. Skąd nazwa Bofzin?
Bofzin to akronim od słów bardzo oryginalny fanzin. Był to pierwszy tytuł mojego pierwszego fanzina, który wydawałem. Mozaika twarzy Bofzina. Tym razem starałem się eksponować twarze realistyczne, twarze aktorów, twarze znanych sportowców, również moich znajomych, mojej rodziny. Jest to ekspansja na zupełnie nowe narzędzie pracy, jakim jest stalówka, jakim jest piórko z czarnym tuszem.
Ale rysik i czarne piórko to nie tylko pana zajęcie, również pan rysuje komiksy.
Przede wszystkim od 20 lat tworzę komiksy, a właściwie czytam komiksy, znam komiksy od kiedy pamiętam. W moim domu od zawsze były jakieś komiksy, na początku były to mozaiki, które przywoził mój tata z NRD. Z czasem pojawiły się Kajki i Kokosze, Torgale oraz różne inne Tytusy Romki i Atomki. Ta pasja była ze mną przez całe moje życie i właściwie nie wyobrażam sobie, została w głębi gdzieś mojego serca, mimo że skończyłem studia psychologia w zarządzaniu, jestem magistrem, to jednak ta pasja była zawsze ze mną i pozostała do dziś.